Stary, kogo my tu mamy?
Nie wiem, wygląda mi na Reziego, ale czy to Rezi?
No nie jest to Rezi, ale stary, jakbyś miał powiedzieć, popatrz na niego i jakiego typu content może tworzyć do internetu.
Nie. Taki Minecraft, coś tego typu. O kurde.
Kojarzysz? Czy nie do końca?
Tak średnio, <laughs> średnio.
Podpowiem, że on nagrywa bardziej taki content gry ogólnie.
Gry. Poznaję po twarzy. Izak.
Izak, stary, dokładnie tak.
To jest jakiś od muzyki ktoś.
Z muzyki, no.
Kto to może być?
Podpowiem, że ktoś tam 2115, nie wiem, czy kojarzysz.
To jest nie no, White to nie jest chyba.
Nie jest to White.
Kukę.
Jakbyś miał powiedzieć, stary, najgorzej ubrany raper.
Najgorzej ubrany. Malik tak naprawdę chyba.
Średnio.
No tak, średnio Malik.
A muzycznie Malika jak oceniasz?
Nie słucham, ale też dosyć kontrowersyjne teksty, więc raczej nie słucham.
Dobra.
Takie zdjęcie dosyć słabe, ale
No takie <laughs> kalkulatorowe, powiedzmy.
to nie jest Faustyna z Gen Z? Nie wiem, nie.
Nie, ale no turbo blisko <laughs> generalnie. Stary, mam taki six-pack skarpetek z Nike i cena regularna to 130 zł, natomiast no oczywiście było na przecenie naszej aplikacji Hajpi. Jeśli zgadniesz cenę po przecenie, która była dostępna u nas w aplikacji, twój margines błędu to dwie dyszki, to trafiamy do ciebie. Ile myślisz?
40 zł?
6 dyszek, więc stary się perfekcyjnie mieścisz w marginesie, więc proszę.
Dziękuję bardzo.
Skarpety dla ciebie.
Dziękuję bardzo.